Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Women Onward, gdzie znajdziesz dawkę inspiracji, motywacji oraz praktyczne wskazówki i narzędzia, które pomogą Ci w Twoim rozwoju osobistym, jak również zawodowym. Ja nazywam się Basia Drozdowska i moją misją jest wspieranie kobiet, takich jak Ty, w wprowadzaniu zmian, odkrywaniu swoich talentów i osiąganiu wyznaczonych celów. Czy zdarzyło Ci się kiedykolwiek mieć naprawdę świetny pomysł, coś, co chciałaś zrobić? Byłaś naprawdę podekscytowana samą myślą o tym i byłaś zapalona do tego pomysłu, jednak z czasem zaczęłaś mieć wątpliwości i w końcu zostałaś tam, gdzie byłaś, w swoim bezpiecznym miejscu. Jak często zdarzyło Ci się nie podjąć kroków, bo się bałaś? Strach powstrzymuje nas od używania naszego pełnego potencjału i osiągania naprawdę wielkich rzeczy. Dzisiaj postawię Ci wyzwanie. Pomyśl przez chwilę o swoim największym marzeniu, które od zawsze chciałaś spełnić, ale nie zrobiłaś dotąd nic, aby iść w jego kierunku. Ponieważ nie wierzyłaś wystarczająco w siebie i czułaś się tak naprawdę komfortowo w miejscu, w którym jesteś teraz. Być może już od długiego czasu chcesz przeprowadzić się do innego miasta, może kraju, albo chcesz zmienić pracę, która Cię wypala. A może zastanawiasz się nad zakończeniem swojej toksycznej relacji? Czy kiedykolwiek chciałaś może wziąć udział w kursie języka obcego, gotowania albo tańca? Teraz powiedz mi, co powstrzymuje Cię tak naprawdę? Czego tak naprawdę się boisz? Dlaczego nie wykonałaś ani jednego kroku w kierunku tego celu? Lęki to tylko myśli powtarzane w naszej głowie tak często, aż zaczynamy wierzyć, że są one prawdą. Stają się naszą największą wymówką i uzasadnieniem, dlaczego rzekomo nie możemy mieć tego, o czym marzymy. Kiedy zrozumiesz, że lęk to tylko Twoja wyobraźnia, że nie istnieje on w Twojej rzeczywistości, zauważysz, że de facto niczego nie powinnaś się bać. Strach to stan emocjonalny wywoływany w naszym umyśle, a nie na zewnątrz niego. Zacznij obserwować swoje myśli. Słuchaj, co mówi Twój wewnętrzny głos. Na czym się skupiasz, kiedy czujesz się zblokowana, zlękniona?
Jako ludzie mamy tendencję do skupiania się na tym, czego nie chcemy, zamiast na tym, czego pragniemy. Mamy jednak też możliwość wybierania naszych myśli. Świadomie tak naprawdę. Możemy przejąć z powrotem kontrolę nad swoim wewnętrznym głosem w głowie i zmienić swoje myśli na bardziej pozytywne. Twoje wyniki zawsze będą zależały od tego, na czym się skupiasz. Lęk pojawia się wtedy, gdy czegoś nie rozumiemy. Możesz nauczyć się używać strachu na swoją korzyść i nie pozwolić, by cię powstrzymywał przed robieniem tego, co chcesz. A więc przygotuj się, naucz, zrozum. Tylko w ten sposób będziesz w stanie pokonać swój strach. Gdy staniesz się bardziej uważna i świadoma swoich myśli oraz swojego negatywnego monologu w głowie, wygrasz tak naprawdę. Lęki pochodzą z emocjonalnej części mózgu. Możesz je świadomie przenieść do części logicznej i racjonalnie je sobie wytłumaczyć. Masz większy potencjał niż ci się zdaje. Jesteś w stanie zrobić dużo więcej niż robisz w tej chwili. Nie pozwól lękom kontrolować twojego życia albo zrujnować twojej pewności siebie i powstrzymywać cię od osiągania wielkich rzeczy. Zasługujesz na nie. Mam dzisiaj dla Ciebie ćwiczenie. Zatrzymaj na chwilę to wideo i przygotuj sobie coś do pisania. Przez najbliższe dni zwróć szczególną uwagę na swoje myśli. Napisz na kartce papieru, czego konkretnie się boisz i gdzie ten lęk odczuwasz w swoim ciele. Namierz go. Następnie wypisz wszystkie przyczyny i wymówki, które nie pozwalają Ci mieć tego, co chcesz. Czyli co ciągle powtarzasz, dlaczego nie możesz ruszyć z miejsca. Teraz bardzo ważny krok. Odpowiedz na pytanie. Jaka jest najgorsza rzecz, która może mnie spotkać, jeśli zrobię to, co chcę? Uzasadnij teraz logicznie, jakie jest realne ryzyko, że to się stanie. Poszukaj potwierdzenia, że Twoje lęki są nieuzasadnione. Sięgnij po odwagę, którą masz w sobie. Spójrz strachowi w oczy i podejmij decyzję, że i tak podejmiesz działanie i zrobisz to, co zawsze chciałaś. To normalne, że boisz się zrobić coś nowego. Jeśli coś nie pójdzie tym razem po Twojej myśli, to przynajmniej dowiesz się, co zrobić i ulepszyć przy kolejnej próbie. Nie ma takiego czegoś jak porażka, jest tylko informacja zwrotna. Albo będziesz miała świetne wyniki od razu, albo nauczysz się, jak zrobić coś lepiej następnym razem. I na końcu odpowiedz sobie na dwa pytania. Jak będzie wyglądało moje życie za 5-10 lat, jeśli dzisiaj nic nie zmienię i nadal nie podejmę działania? Jak się zmieni Twoje życie? Co zyskasz, jeśli dzisiaj zrobisz jeden mały krok w kierunku swojego celu?
Dziękuję Ci serdecznie za Twój czas i za to, że tu dzisiaj ze mną byłaś. Do zobaczenia następnym razem. Nie zapomnij subskrybować i udostępnić kanału Women Onward oraz odwiedzić mnie na Facebooku. Do zobaczenia. Dzięki. Pa.